No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj <clears throat> dzisiaj zimno jest dosyć. Takie w minusie trochę trzyma. Ale dzisiaj w warsztacie będziemy robić. Chłopaki już w piecu rozpalili. Także zobaczymy, jak tam będziemy. Jak tam nasze regały wyjdą dzisiaj. To będzie dobrze? <laughs> No, wczoraj wieczorem jeszcze tutaj ustawiłem cały ten profil. Tutaj ten jest wycięty, trzeba go będzie znowu ustawić. Także co, działamy.
No i ogólnie efekt naprawdę fajny wyszedł. Tutaj ten. Jeszcze muszą dojść mi. No i dobra, musiałem zmienić baterię, ale efekt chyba widzieliście. Także no ja jestem z efektu bardzo zadowolony. Mega mi się podoba. I ten. Ruszamy z drugą częścią. Drugim regałem. No i dobra, druga ramka już nam trochę szybciej poszło, bo już mieliśmy przygotowane te yy, barierki. To już jest yy, równe, więc łatwiej było to upozycjonować, że tak powiem. No i tutaj po przerwie tak samo będziemy płaskowniki, yy, te płaskowniki, kątowniki wspawywać, jak tutaj. No i ten. I później, później już może, może nam się uda zrobić drugi regał. Zobaczymy, bo drugi regał będzie tylko na te duże skrzynki. Także tutaj będzie, będzie drugi. Tutaj. No, przyjdzie ten profil i będą dwa regały na ten, na te mniejsze skrzynki. Tutaj. Na te, bo te są trochę, no, różnią się wielkością. Także no, będą, będą trochę inne. I co?
I to już wtedy by było na tyle, jeśli chodzi o regały na te skrzynki wszystkie. Potem już będziemy robić normalne regały na półki. Chociaż też będę robił w tym systemie tutaj z kątownikami. Damy w takiej odległości kątowniki. Tutaj, albo no chyba takiej, albo trochę ten, damy w takiej odległości. I wtedy będziemy po prostu kłaść yy, półeczki. Tylko że różnica będzie taka, że tutaj jeszcze dam kątownik wtedy z przodu i z tyłu, tak żeby deska ładnie, ładnie wchodziła. No, także trochę roboty nas jeszcze czeka. No ale ten, jak na razie jestem zadowolony z tego, jak to wygląda, także no, idziemy na przerwę i widzimy się po przerwie. No i dobra, na dzisiaj będziemy kończyć. Tak to na razie wygląda. Później tu dojdzie więcej skrzynek, to też będzie inaczej wyglądać. No, także jutro działamy tutaj dalej. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Myślę, że myślę, że jutro nam się uda skończyć tutaj na te wszystkie skrzynki te regały. I będzie naprawdę elegancko to wyglądać. Także widzimy się jutro. No i mamy następnego dnia. Ja sobie nieźle czoło odparzyłem wczoraj od tej spawarki. No ale dobra, idziemy do warsztatu i działamy dalej. Nie wiem, gdzie rękawice zostawiłem. Są tu moje rękawice?
Ile kosztują tamte, co Bartka kupuje za sztukę.
Te tarcze?
Ja.
No, bo sprawdziłem cenę, nie? Ten, no te czarne trzy, trzy coś,
A to mówiłem właśnie. Te, te kosztują dwa siedemdziesiąt.
dwa siedemdziesiąt, jo?
Nie wiem.
I co, są lepsze?
Nie wiem.
Nigdy się nie zagłębiałem w to.
Bo te czerwone to tak y, osiem osiemdziesiąt za sztukę. Czyli trochę drożej wychodzi.
Nie opłaca się. To mi się wydaje, że też w miarę długo wytrzymują.
No. Ale mi się wydaje, że te czarne od Milwaukee są słabsze od tych.
Jeszcze, jeszcze szy no, szybciej niż te.
Hmm.
No. Jedynie może jak kiedyś w promocji się uda jakoś taniej dostać te tarcze czerwone, to jedynie wtedy, nie? Że ciekawe jak te, ile kosztuje taka duża tarcza na czerwona na Boscha.
Dwie dychy więcej pewnie.
No.
Bo warta kosztuje dziesięć albo jedenaście albo dwanaście.
Jo? No jo. A, tu są moje rękawice. No. Dobre tarcze, ale drogie. Nic.
No, jesteśmy już trochę później. Ja musiałem karmić krowy jeszcze i jałówki. Brat musiał do dentysty pojechać, a ten, a Łukasz miał tam kilka spraw do załatwienia. No tutaj tyle się udało dzisiaj zrobić. No ogólnie tutaj trochę <laughs> przesadziliśmy, bo za dokładnie nam wyszło i miejsce na kątowniki zabrakło. Więc zrobiliśmy tak, że odcięliśmy i wspawaliśmy je tutaj w środek i w ten sposób on tutaj, tutaj się zmieści. No ogólnie e, przerwa jest bardzo mała tutaj teraz, ale tutaj ten, jak dwoma, jak dwoma palcami się tutaj złapie, idzie wyciągnąć. Tutaj mamy skrzynkę z tarczami, także no idzie, idzie to wyciągnąć. No i, i naprawdę fajnie to wygląda, jak się włoży, o, mniej więcej coś takiego. No ogólnie ten, tu jeszcze czekam na dostawy tych skrzynek i ogólnie muszę te kątowniki jeszcze zamówić, bo mi zbraknie. Tutaj na ten regał jeszcze dziesięć sztuk, no na dziesięć skrzynek mam. Tutaj już na to muszę domówić, na te skrzynki, bo tu jeszcze przyjdą, przyjdzie jeszcze jeden taki regał na te skrzynki tu obok. A, no i jeszcze jedna rzecz, tutaj od tych mniejszych skrzynek musiałem wziąć zamknięcia, bo na przykład w tych dużych tutaj nam się chowią na równi ze skrzynką, a niestety przy tych skrzynkach już jest taki problem, że tutaj odstaje. No i już jest y, ciężej, żeby ten, żeby zabrać. No ale ten, no już tyle to. No ogólnie co? Y, naprawdę fajny regał będzie. Mówię, tu jeszcze przyjdą obok skrzynki, takie same te mniejsze. I potem tutaj już będzie jeszcze regał. A regał będzie tak samo z kątowników. I tutaj yy, zaraz wam drabinę tylko wezmę. No, powiedzmy na takiej zasadzie, tutaj jeszcze będzie regał skrzynek i tu będzie regał z tych płyt. Yy, jedyne co, to od...
No i tu będzie jeszcze dodatkowo ten, no, regał. I ogólnie tak tutaj będzie wyrównane. Yy, ten blat będzie obcięty tutaj dotąd. A z tej strony będzie, będzie wyprowadzenie. No ogólnie w sumie można nawet zrobić tak, że ten. Coś takiego. Hmm. Dobra, jeszcze się zastanowię, bo tak mo- mogłoby być, tak jak teraz tutaj, że te profile wejdą tu. Przyłożymy, przyłożymy do tego tutaj kątownik i będzie elegancko trzymać, tylko ciekawe, ile by trzeba było, a niedużo, żeby wyciągnąć. Dobra, to jeszcze yy, do tych półek jeszcze zobaczymy. Ogólnie co? Yy, będę chciał je ładnie zeszlifować, pomalować na czerwono, bo re- regał będzie czarny. Yy, pomalowany, konstrukcja będzie na czarno pomalowana, bo po robocie tutaj jak skończymy, yy, ściągamy cały ten regał i ten, i będzie, będzie malo-, otłuszczony i malowany, także będzie ładnie pomalowane wszystko i fajnie się to będzie komponować. Także no, ja już nie mogę się doczekać, kiedy to już będzie skończone. No ale wiadomo, to tak ze wszystkim jest. Trochę czasu potrzeba. No mówię, tu ogólnie czekam jeszcze na dostawę tych skrzynek. Jedna dostawa ma być jutro, ale to tam jest parę, bo tam jest, jest pięć tych i trzy te, a jeszcze czekam za jedną dostawą też. Ma być yy, osiem tych i siedem chyba tych, o ile dobrze pamiętam. No ogólnie razem będzie tutaj dwadzieścia, dwadzieścia tych skrzynek, bo jest po dziesięć w rządku. I tutaj y, będzie tak, y, osiem, no i osiemnaście tych będzie skrzynek dużych. Także no. No i jeszcze tutaj, nie wiem, zobaczę, czy mi się uda jeszcze dzisiaj taki mały projekcik tutaj mam. Zaraz zobaczę, włączę timelapsa i zobaczę, czy, jak to wyjdzie.
No i dobra, myślę, że już zamysł jest wam znany. No tutaj wyciągamy, wkładamy. No udar, wszystko się trzyma, trzyma kupy. Baterię możemy wyciągnąć. Tutaj możemy wyciągnąć te końcówki, nasadki i elegancko możemy działać. I nie musimy tak naprawdę ściągać ze ściany. Tutaj ogólnie przyjdą jeszcze dwa takie uchwyty i ten, i myślę, że będzie fajnie. Tu jeszcze muszę wypiankować, ale już ten mniej więcej, mniej więcej wiem, jak to będzie. Aha, dobra, tutaj tą końcówkę trzeba dać tu. No to później, później dodałem i dlatego tak luzem jest, ale, ale jest, jest, jest ok. No, ogólnie tu odczepiamy i mamy dostęp, dostęp tutaj do grzechotki. No tutaj tylko ta jedna rzecz. Tutaj to muszę jakoś inaczej może ułożyć. Na ciaśnie powinna wchodzić. No, tu mamy grzechotkę. Ogólnie zawsze można ściągnąć, ściągnąć ze ściany i ten, i można łatwo po prostu no, magazynować tutaj. Mieliśmy akurat taki pół, mieliśmy akurat tutaj taką pustą przestrzeń, także tu jak, jak tu jeszcze dojdzie powiedzmy kolejne coś takiego i tutaj, tutaj kolejne i będzie elegancko. No, także zaraz zobaczymy.
No. Coś takiego. Ogólnie fajnie to wygląda. I co? No mówię, ogólnie muszę jeszcze z tego dokupić. Tutaj można też ten normalne skrzynki, ale tutaj będą tylko te, te przezroczyste z narzędziami wisiały i tu będziemy mieli elegancko stół warsztatowy, także jak będzie. No i ogólnie tutaj jeszcze też mamy takie, takie rzeczy. No do tego też będzie można uchwyt. Tutaj mamy takie małe organizery. Tutaj małe y, rzeczy na prąd. Tutaj będą kalamitki. No i tu mamy takie te, y, no, jak to się nazywa, już zapomniałem, ale dobra, wiadomo, o co chodzi. No, także tak to wygląda. Łatwo się ściąga, dociskamy, odhaczamy tu, dociskamy. Aha. Odhaczamy tu i zabieramy skrzynkę. No tak samo tutaj tą skrzynkę dopycham, odhaczam. Tutaj takie trochę słabe dojście, ale o. Zabieram, przykładam. Tak, taki mam załapane. Także no, myślę, że fajnie to będzie wyglądać. No tutaj schowię. Eee, tu mam jeszcze do schowania. No bo zapomniałem, bo najpierw, najpierw założyłem ten pierwszy na, na te kołki, ale one mi się niezbyt podobały. No bo nie mogłem je przełożyć, musiałem samą z tą śrubą yy, tylko tak załapać. No jakoś to trzyma, ale tutaj do tych jestem pewniejszy. Wziąłem na te kołki. Są mniejsze, ale lepiej złapały, bo mogłem je całe przycisnąć. Także no. A po prostu ich nie mogłem wcześniej znaleźć, bo to znajomy tam w rogu położył, co mi te drzwi zakładał na te kołki. Także no. No i tak to się prezentuje na ten moment. Myślę, że fajnie tutaj jeszcze założę tutaj tę wkrętarkę.
No i jest elegancko. Mega mi się to podoba. Fajnie. No. No sporo ogólnie. Yy, z początku oglądałem od Milwaukee Packouta chciałem, ale cenowo dosyć drogo to wychodziło. No i myślę, że tutaj teraz, yy, no ogólnie sporo filmików na YouTubie oglądałem o warsztatach, organizacji i takie tam. No i yy, wywnioskowałem, że chcę zrobić yy, packouta od Milwaukee najpierw. Ale jak, no cenowo to dosyć drogo wychodziło. No i przeglądałem te filmiki, przeglądałem, już tam ogólnie byłem zdecydowany na Milwaukee, na packouta, ale tam y, wyskoczyły mi filmiki też z DeWalta i no DeWalt Stanley, to jest to samo, y, i potem się zastanawiałem nad DeWaltem, ale to cenowo też dosyć drogo wychodziło. To znaczy nie było źle, było taniej od Milwaukee, ale no nie podobały mi się te ich organizery od DeWalta, bo yy, były o wiele mniejsze te kubełki. Tutaj mamy, tutaj mamy duże kubełki, fajne. Yy, no i du- duży jest ten organizer ogólnie, o, bo od DeWalta to są o wiele mniejsze. No i najpierw zakupiłem Kubricka tu, bo wydawało mi się, że będą fajne takie, ale takie w miarę małe mi się wydawały. No i zdecydowałem, że przeznaczę te Kubriki tu na narzędzia, te organizery, bo kupiłem tylko dwa chyba na próbę. No, pierwszy zestaw kupiłem tutaj z tym kartem. No i później dokupiłem tych skrzynek. No ale potem stwierdziłem, że jednak dokupię z serii One te skrzynki, bo one są o wiele większe i te organizery, i to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Ogólnie fajnie, w promocji mi się udało kupić w Obi. Teraz jest promocja. Także no na wszystkich skrzynkach, przez to, że kupiłem w promocji, to ponad tysiąc złotych zaoszczędziłem. A jakbym liczył od Milwaukee, to o, sporo. Chociaż nie, nie ukrywam, że chciałem bardzo Milwaukee. Ze względu na to, że już no, sprzęt z Milwaukee jest. Tutaj no, sprzęt z Milwaukee już jest. Tak samo jak tutaj ta wkrętarka fajna, fajna zwinna.
Także no. Mówię, na dzisiaj, na dzisiaj już będę kończył. Tutaj pochowię te wszystkie rzeczy. No tutaj mam ten, jeszcze śrubokręt płaski. No i ogólnie co do tych skrzynek też mam e, fajne pomysły, żeby je... E, no, będę chciał taki zestaw na sieczkarnię założyć, żeby, żeby te narzędzia, powiedzmy te, żeby te narzędzia, ten klucz, e, wkrętarka może niekoniecznie, ale tutaj e, ten, e, grzechotki, tutaj ten zestaw kluczy, tutaj co mam, żeby po prostu założyć zamiast tej metalowej skrzynki na sieczkarni, co mamy teraz, to założyć taki uchwyt i ten, i zabrać wszystkie narzędzia ze sobą na sieczkarni i będzie wszystko ładnie zorganizowane też. Także no, mi się wydaje, że będzie, będzie to fajnie wyglądało. I co? I chyba na razie to by było tyle. No jutro, jutro, bo ogólnie muszę tych kątowników yy, podokupować. Muszę policzyć jeszcze, ile ich potrzebuję. I wtedy będziemy działać dalej. Jutro dokończymy tutaj yy, ten regał. No już jak będzie wypełnienie wszystkich skrzynek, to będzie mega wyglądać. Także co, na dzisiaj, na dzisiaj chyba będzie koniec. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć!